W tym filmie postaramy się odpowiedzieć na kilka pytań, które pojawiają się przy zakupie GoPro. Jeżeli przymierzacie się do pierwszej kamerki tego typu, albo załóżmy robicie przesiadkę z trzeciej czy czwartej generacji, to wydaje mi się, że ten film będzie dla Was. Jak wiecie, GoPro można kupić praktycznie wszędzie, jednak najbardziej opłacalny zakup to ten zrobiony na oficjalnej stronie producenta. Tutaj jedynie należy pamiętać, że musimy zrobić przejście ze sklepu amerykańskiego do europejskiego i przy okazji bardzo szybko możemy załatwić zakup subskrypcji, co według mnie ma sens. Jeżeli chcielibyście taki zakup zrobić na fakturę, to oczywiście możecie spróbować, aczkolwiek przy tak zwanym checkoutie nie mamy okna odpowiedzialnego za wpisanie numeru N I P. Oczywiście możecie spróbować to zrobić w uwagach, czy załóżmy w jakimś innym oknie, aczkolwiek producent nie zawsze się na to zgodzi i nie zawsze taki numer wystawi. Dlatego jeżeli mogę coś zasugerować, to zdecydowanie lepiej zakupy na fakturę robić u kolegów w GoHero. W teorii najsensowniejszym rozwiązaniem jest zakup ostatniej generacji. Jest to dwunastka, przy czym należy tutaj pamiętać o dwóch dosyć istotnych kwestiach. Czyli w momencie, gdy nagrywam ten materiał, mamy końcówkę marca, a to z kolei oznacza, że za plus minus sześć miesięcy dostaniemy kolejną generację. Będzie to trzynastka, podobno producent ma również wypuścić nową kamerkę trzysta sześćdziesiąt, więc może warto wstrzymać się z zakupem, wkrótce pewnie pojawią się pierwsze przecieki na ten temat. Po drugie, warto zawsze sprawdzać specyfikacje i porównywać te modele, ponieważ jak zwrócicie uwagę, dwunastka w stosunku do jedenastki zbytnio się nie różni. Designowo budowa jest teraz bardziej kolorowa, dostaliśmy możliwość nagrywania w płaskim profilu albo jak to woli logu. Jest H D R, do tego jest opcja timecode, czy załóżmy możliwość podłączenia słuchawek bezprzewodowych. I na tym w zasadzie się kończy, przy czym mamy jeden dosyć duży downgrade, a mianowicie producent zrezygnował z dodawania transportowego case'a, którym wielu użytkowników się zachwycało. Na chwilę obecną dostajemy kartonik, który niektórym może po prostu nie podejść. Jeżeli chcecie trochę przeoszczędzić, to wydaje mi się, że warto również brać pod uwagę dziesiątkę, która góruje nad starszymi modelami z jednego bardzo prostego powodu. Mianowicie jest to jak na tamte czasy nowy procesor, który był odpowiedzialny za produkcję dużo lepszych naturalnych kolorków, a przy okazji kamerka nie miała tej tendencji do łapania zwiech czy przegrzewania się. Oczywiście to się w dalszym ciągu zdarzało, jednak w stosunku do dziewiątki czy ósemki jest to naprawdę niebo a ziemia. Oczywiście nie ma co się ograniczyć do GoPro i warto również wziąć pod uwagę kamerki od D J I. Ostatnie dwa Actiony, czwórka i trójka, radzą sobie naprawdę bardzo fajnie, dodatkowo mają język polski, jeżeli mówimy o obsłudze kamerki. Jeżeli chodzi o specyfikację, jest wprawdzie nieco gorzej, za to te kamerki nieco lepiej radziły sobie w gorszych warunkach oświetleniowych. Z jeszcze innych pomysłów zawsze mogę Wam zaproponować produkty od firmy Insta trzysta sześćdziesiąt. Czy to będzie model X trzy, czy załóżmy będą to wizualne klony GoPro. Też jedna bardzo istotna uwaga, warto brać pod uwagę to, co macie w planach nagrywać, ponieważ jeżeli macie zamiar robić jakieś bardziej spokojne nagrywki, zwiedzanie, vlogi i tego typu aktywności, może warto wziąć pod uwagę najnowszego Pocketa, który góruje nad tymi wszystkimi wcześniejszymi kamerkami za jedną bardzo prostą sprawą, a mianowicie jest to jednocalowa matryca. Mnie ta kamerka w mega pozytywny sposób zaskoczyła.
Jeżeli robiłbym właśnie bardziej takie nagrywki gadane, to zdecydowanie bardziej przychyliłbym się do właśnie Pocketa. Załóżmy, że jednak zdecydowaliście się na GoPro, a to z kolei oznacza, że warto również wyposażyć się w dodatkowe, dedykowane akcesoria. Wiadomo, tutaj każdy dobiera wszystko wedle swoich indywidualnych preferencji, jednak są pewne podstawy, o które warto zadbać. A mianowicie, będzie to karta pamięci i w przypadku nowych modeli warto wyposażyć się w taką o pojemności stu dwudziestu ośmiu giga. Na obrazku macie, które karty najlepiej pracują z tymi kamerkami. Do tego warto również wyposażyć się w dodatkowe baterie oraz w case'a ładującego. Tutaj lista jest dosyć duża, jednak najsensowniejszym rozwiązaniem na chwilę obecną jest oczywiście zakup baterii Enduro i do tego jakiś fajny nawet case ładujący. Kolejnym must-have'em dla wielu użytkowników będzie zakup Media Moda, dzięki któremu do kamerki będziecie mogli podpiąć mikrofon. Wiadomo, na chwilę obecną największą popularnością cieszą się mikrofony bezprzewodowe. Jeżeli mogę coś tutaj doradzić, mogę coś podpowiedzieć, to na rynku mamy dwóch bardzo dużych graczy, jest to firma Rode oraz firma D J I. Wybór zostawiam Wam. Tutaj wiadomo, robię wszystko wedle swoich indywidualnych preferencji. Jeżeli ktoś nie chce zbytnio bawić się ustawieniami, no to wiadomo, wybierze firmę D J I. Jeżeli ktoś będzie chciał wyciągnąć coś więcej z tego audio, no to pójdzie w kierunku firmy Rode. Jedyne, czego nie warto kupować, co warto odpuścić sobie na samym początku, to zakup zestawów typu czterdzieści w jednym, pięćdziesiąt w jednym, sześćdziesiąt w jednym. Ja wiem, ja rozumiem, cena jest naprawdę bardzo atrakcyjna, jest kusząca, jednak prawda jest taka, że jakość tych gadżetów jest tragiczna, jest to straszny chłam. Przed nagraniem pierwszego filmu warto ustawić kamerkę wedle swoich indywidualnych preferencji. Ja wiem, że dla niektórych może być to czarna magia, na szczęście tutaj w przypadku dwóch ostatnich generacji producent wychodzi nam naprzeciw i stworzył coś takiego jak tryb automatyczny, który odwali za nas całą brudną robotę. Oczywiście, jeżeli chcecie wyciągnąć maksa z tego materiału, no to wiadomo, wszystko będziecie musieli robić na manualu, będziecie mogli tworzyć własne presety. Jednak to jest materiał na osobny film, do którego odsyłam Was również na tym kanale. Do tego dochodzi nam jeszcze rozwiązanie typu GoPro Labs. To już jest wyższa szkoła, ale to jest również bardzo fajny patent, a mianowicie działa to w ten sposób, że wszystkie parametry ustawiacie sobie na telefonie, a następnie przy pomocy kamerki skanujecie kod Q R. Jeżeli stanie się coś niepożądanego z Waszą kamerką, czy to na etapie nagrywek, czy to załóżmy nawet w domu, to tutaj uspokajam, mamy coś takiego jak subskrypcja. W ogóle nie warto bawić się w różnego rodzaju reklamacje w tych wszystkich polskich sklepach, warto jest odpalić stronę producenta i przy pomocy kilku kliknięć i jednej wiadomości warto jest ogarnąć cały temat. Załóżmy, że nasz materiał jest już nagrany, a to z kolei oznacza, że możemy zrzucić pliki oraz przygotować pierwszy film. Wiadomo, najprostszym rozwiązaniem będzie oczywiście użycie smartfona, tylko tutaj należy pamiętać o tym, że nie każdy telefon da sobie radę z materiałem nagranym w pięć trzy K czy załóżmy cztery K. Jeżeli jeszcze dorzucimy do tego loga czy H D R, to najprościej mówiąc mogą pojawić się schody. Dlatego do edycji filmów czy zdjęć warto jest używać załóżmy tabletów czy komputerów. Najsensowniejszym, a zarazem darmowym rozwiązaniem będzie oczywiście użycie CapCuta, który jest darmowy, jest dostępny na Windowsa, jest dostępny na Maca, jest dostępny również na wszystkie urządzenia mobilne, przy czym daje całą masę możliwości.
I jeżeli jesteście zainteresowani tym programem, to odsyłam Was do osobnego materiału na tym kanale. GoProwego Quicka na chwilę obecną bym sobie odpuścił z racji dostępności. Na chwilę obecną jest on dostępny tylko i wyłącznie dla Apple'owych urządzeń, przy czym żeby wyciągnąć z niego maksa i tak będziecie musieli posiadać subskrypcję, a wiadomo, nie każdy będzie ją chciał kupować. Jeżeli jednak pracujecie na Apple'ach, z darmowych rozwiązań macie również iMovie. Jeżeli jednak chcielibyście coś nieco bardziej zaawansowanego, co Wam da masę możliwości, no to wiadomo, tutaj sensownym rozwiązaniem będzie wyposażenie się w DaVinci. Z mojej strony będą jeszcze dwie szybkie uwagi. Nigdy w życiu nie składajcie filmów na takiej zasadzie, że macie podpiętą kartę pamięci do czytnika, czy załóżmy bezpośrednio do kompa i składacie w ten sposób film. Wszystkie pliki warto jest trzymać czy to na komputerze, czy to załóżmy na jakimś dysku zewnętrznym. Druga uwaga, jeżeli już bierzecie się za składanie takiego filmu, no to wiadomo, warto robić w tej rozdzielczości, co nagrywaliście, albo wyższej, byleby nie była ona niższa, ponieważ w momencie uploadu zazwyczaj na sociale i zazwyczaj jest to YouTube. Niestety, ale będzie dochodziło do tego, że będziecie mieli downgrade, no i ten film wcale nie będzie w cztery, czy tam załóżmy pięć trzy K. Słuchajcie, na dzisiaj to tyle. Zdaję sobie sprawę, że jest jeszcze ileś różnych wątków, ale o tym możemy pogadać w komentarzach. Dzięki wielkie, do zobaczenia, cześć.